Cześć widzu, zanim przejdziemy do odcinka, jeżeli planujesz coś sobie kupić na Kosmitach, będę wdzięczny, jeżeli wejdziesz na stronę Kosmitów przez mój link w opisie, a na zachętę kod 7 minus 20% zniżki na co sobie tylko wymarzysz.
A to drugi? Dobra, patrz. Wiz.
A już nie przeszkadzam, zapraszam do oglądania.
Aha.
<laughs> I patrz to! <laughs> Zabiłem tak chłopa wczoraj. A, lewo, lewo piknął.
No i
No, dobry jesteś, stary. Zabił mnie ten i mówi, leżysz pse, a w trzech mnie strzeli w kółku.
Siema, Seven. Seven, odezwij się, misiaku.
Jestem nierozgrzany, muszę się rozgrzeć.
Misiaku.
A ty żyjesz? Ja jestem tu, wskakuję do środka. Tam, tam. Ale nie ma go. To ten z lewej, więc nie ma. Podjechało coś? Kryje wjazd. Dwóch, jestem dwóch. Dobrze, psiakule.
Top 2 dead cię killuje, Seven.
Wszyscy.
no co, wyzywają cię? Plecy masz.
Pomóżcie mi sklep, sklep.
Plecy będą. Leży kierowca.
Dobra, Seven, przebacz mi, ja fan. Zobaczysz mi? Przepraszam.
O.
Jak używać sklepu Kosmici? To proste. Wejdź na stronę Kosmitów z linku w opisie. Dzięki temu bardzo mnie wesprzesz. Gdy zostaniesz przekierowany na stronę, zaloguj się. Jak widzisz, ja już jestem zalogowany. Potem wybierz zakładkę KOSMICI.net. Przekieruje Cię ona do sklepu z punktami, które będziesz mógł wydać na serwerze. Wybierz ofertę, która najbardziej Cię interesuje oraz naciśnij Kup. Będziesz musiał podać swoje ID z gry, które możesz sprawdzić na przykład pisząc kropkę na czacie. Naciśnij Kontynuuj. Ku Twoim oczom okaże się strona, gdzie będziesz mógł wpisać kod rabatowy. Może to być mój kod zapewniający 20% zniżki. Wpisz kod 7 i naciśnij żółtą strzałkę obok kodu. Jak widzisz, kupon został dodany. Teraz został Ci ostatni krok, czyli finalizacja swojego zakupu.
Jąka mu się głos no jakby.
Bo nie wiem.
Tak.
No, no, no.
Mówiłem, mam kolegę coś takiego. Ja czekam na tym, bo nie mogę wyjąć auta.
Luzik. Ja bo tutaj nie brałem nigdy tego. O, tutaj masz chyba. Jeszcze raz. A masz a, to musisz wyjść, wiesz? F8 i quit, nie? Jak coś.
No. Spoko.
Był.
No tak, cholera.
To była niebieska koszula.
Czekaj, bo ktoś spadł do wody? Tak, spadł do wody, chłop.
Sir.
Do nas. Za kasyno.
W prawo, przy głównym wejściu.
Znaczy w prawo, wejście do kasyna.
Główne wejście. Main entrance.
Nie.
Tak. Jedzie jakieś auto.
Znaczy, no nie no. Dobrze. O nie, to było, nie, przepraszam. Ja tu będę za tym, za mostkiem tutaj, za tym słupkiem, bo to jest fajna pozycja.
A my tutaj, my tu gramy. Pan jedzie, z limita jechała. Widzieliście?
Ej, Seven, powiedz mi, czy dostaniesz body.
Dostała. Nie wiem. Może.
Czekaj, jeszcze raz.
Nie wiem jaki.
Dostajesz?
Nie wiem, czemu ty mnie zabijasz? No teraz.
Cofnijmy trochę, cofnijmy. Seven, chodź do naszego rogu.
No i. Ty mnie zabiłeś, kurwa.
Nie! Przysięgam ci, że Seven nie strzelał.
To pokazuj mi streama.
Patrzyłem, patrzyłem, patrzyłem.
Pokazuj mi woda.
Seven nie strzelał. No nie nagrywa.
No kurwa, zajebiście.